Jak szybko stworzyć stronę lub sklep na sezon świąteczny lub Black Week? Zbliża się Black Week i świąteczny boom sprzedażowy. Jeżeli potrzebujesz szybko uruchomić profesjonalną stronę lub prosty sklep, możesz to zrobić w kilka minut dzięki kreatorowi online. Na start wybierz dopasowany szablon do Twojej branży. Dodaj zdjęcia, teksty i sekcje, które najlepiej opisują Twoją ofertę. Kreator prowadzi Cię krok po kroku, nawet jeśli robisz to po raz pierwszy. W edytorze możesz zmieniać kolory, układ strony i ukrywać elementy, które Ci nie pasują. Strona od razu wygląda nowocześnie i profesjonalnie. Jeśli chcesz sprzedawać swoje produkty, dodaj je w module sklepu. Ustal cenę, opis i zdjęcie. To idealne rozwiązanie dla małych firm, usługodawców, rękodzielników i osób, które chcą zacząć sprzedaż bez skomplikowanych systemów. Gotowa strona działa świetnie na telefonach, co jest kluczowe przed Black Week i świętami, gdy większość klientów kupuje mobilnie. Gdy wszystko jest przygotowane, kliknij Opublikuj. Twoja strona lub sklep są natychmiast dostępne online i gotowe na sezon sprzedażowy. Zacznij już dziś i wykorzystaj ostatnie dni przed Black Week i świętami, aby dotrzeć do nowych klientów. Jeśli Twoja firma wciąż nie ma własnej strony internetowej, to czas najwyższy to zmienić. Dziś nie musisz być programistą ani grafikiem, żeby stworzyć profesjonalną stronę. Na strona24.pl znajdziesz prosty kreator, dzięki któremu zbudujesz stronę samodzielnie. Szybko, tanio i bez stresu. Możesz ją przetestować za darmo. Sprawdzić, jak wygląda i działa, zanim podejmiesz decyzję. Dodaj swoje zdjęcia, teksty, a nawet moduł sklepu. Wszystko w jednym miejscu. Jeśli więc nie masz własnej strony albo obecna nie budzi zaufania, spróbuj zbudować nową wersję na strona24.pl. To prostsze niż myślisz.